Jeszcze Polska nie zginęła.
Всем привет, друзья! Moi przyjaciele, zobaczcie, dziś przedstawię Wam pizzę kiszoną. Kiszone ogórki, kiszona kapusta. Oczywiście ogórki to był błąd, bo chciałem je położyć jako świeże ogórki. Byłoby wtedy na pewno dobre. Ogólnie pizza ma smak takiego pasztecika, którego jecie w Wigilię. Od razu się nasuwa jedna myśl. Albo ugryzę i poczuję grzyba, albo trzeba to popić barszczykiem. Bez kitu. Zróbcie sobie pizzę kiszoną i dajcie do tego szklankę barszczu. Wejdzie to niesamowicie. Oczywiście kupcie barszcz winiary za trzy złote. Nie babrajcie się w jakieś tam buraczane rzeczy. Zajebista pizza.